Dzień dobry, dzień dobry. Witamy Państwa niezwykle uprzejmie na naszym kanale. Kłaniamy się Państwu nisko. Obok mnie stoi jedyna w swoim rodzaju, niezastąpiona i niezwykle pracowita Beata. Ja natomiast na imię mam Irek i oddaję głos mojej żonie Beacie.
Chwilowo mi odebrało mowę.
A dlaczego?
No, takie pochwały, no dziękuję, bardzo dziękuję.
Bardzo proszę, przechodzimy do meritum. Co by Pani chciała nam powiedzieć? <laughs>
Dzisiaj nas czeka bardzo pracowity dzień, jak to zwykle na działce, jak przyjeżdżamy na weekend. Sporo pracy przed nami. Trzeba podsypać rośliny nawozem, trzeba pozaglądać, w jakiej kondycji są roślinki, trzeba zajrzeć do rododendrona, który niestety chorował.
I coś go tam żarło, ale coś, coś tam, czymś tam go pole, polewaliśmy, żeby...
Coś go żarło, tak, tutaj. No tak, ale tutaj dobre, dobre rady żeście nam dali, że może się okazać, że to są opuchlaki. I bardzo prawdopodobne, że to są opuchlaki. No ale zobaczymy, jak to tam dalej się wszystko porozwija. Także dużo pracy, sprzątanie, porządki i tak dalej, to wszystko.
Zobaczymy jeszcze, jak tam się ma róża, którą tydzień temu sadziliśmy.
Tak.
I idziemy do domu, bo jest zimno jak jasna cholera. Zapraszamy Państwa do oglądania. Zostańcie z nami do końca.
Zapraszamy. Idziemy zobaczyć do Irka, jak mu idzie. No kurde, kopiec kreta. Jak mu idzie sypanie nawozem. Jak ci idzie?
No co tam, szanowna pani, przyszłaś mnie nagrywać?
Tak?
A to już jestem skrępowany, no.
Nie widzę.
No jak to nie?
A poruszasz się normalnie.
<laughs> Tak, posy, po, posypuję nawozem. Posypuję nawozem Jaromilą. Bo to ja zawsze posypuję. To jest...
Ale zaraz. To jest lokowanie produktu.
Ale kupiliśmy to za własne pieniądze. Jaromila Universal, tak?
Czekaj, Jara, nie, Jara, Jara Mila kompleks.
No właśnie. No Beata powiedziała Wam dobrze. I generalnie ten nawóz podsypuję pod wszystkie rośliny, jakie mają na działce, tak?
Pod wszystkie. Mam nadzieję, że pod wszystkie.
I używamy, używamy tego nawozu po raz yy, trzeci, trzeci rok chyba z rzędu.
Czy drugi?
Nieważne, polecamy. Naprawdę jest duży efekt. Wcześniej nie używaliśmy przez wiele lat, jakieś tam inne nawozy używaliśmy. Teściowie nam polecili właśnie ten nawóz, jest świetny. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Widać intensywny wzrost, zieleń, także
Mhm, tak.
Tyle.
I dużo sypiesz tego nawozu, tak jak, jak na przykład bierzesz do, do, do ręki?
To zależy, jaka jest duża roślina. No pod tą roślinę ze trzy garści, trzy, nie wiem, tak myślę, cztery. Rozsypuję nie pod samą roślinę, tylko tam gdzieś tam w okolicy sypiemy. Ja podglądałem oczywiście, jak to się robi. A wiesz, gdzie podglądałem? Zielone pogotowie.
Mhm.
No właśnie tam podglądałem. Ten pan, który już nie żyje, właśnie pokazywał, tym dokładnie nawozem podsypywał, pokazywał, jak się to robi. Może niezbyt yy, dokładnie naśladuję jego, ale staram się.
Rozumiem. No dobrze, no.
I, a pytał, odpowiedziałem ci, ile, aha, pod jedną roślinę, a po całość, tak na, na, całą, na raz, ile wykorzystuję na całą działkę, no to jakieś, nie wiem, ale myślę, że z piętnaście kilo, siedemnaście, z piętnaście kilo.
No to zależy od wielkości, tak. No tak, bo to jest dużo roślin.
No około, ja nie wiem, ale myślę, że tak około stu pięćdziesięciu roślin wszystkich na działce jest, prawda?
No, licząc pojedyncze sztuki, tak.
Mhm.
Mo-, może być, ale nawet nie wiem, czy nie więcej, bo kilka lat temu było chyba sto czterdzieści, jak żeśmy liczyli. Coś około.
Kiedyś polecimy, Polici, poli, policzymy, a ja tymczasem biorę się za...
Ale po, po, polecimy?
Może gdzieś polecimy.
Polecimy?
Tak.
Dobra. <laughs> To ty teraz leć. <laughs> A ja też lecę.
A ja się biorę za pracę, pa.
No, no.
Zobaczcie, jak się Beata wzięła za przycinanie drzewka. To jest wiąz. Mówiliśmy już na którymś filmie wcześniej, że trzeba go przyciąć, bo on się rozrósł jak cholera i jak już później ma liście, to tu jest całe to miejsce jest zacienione. Ma nowe nożyce, w sensie nie są nowe, tylko naostrzone. Beata, jak idzie tymi nożycami?
Dobrze.
Ostre?
Tak. Fajnie. Na ostrzu, fajnie.
Dużo masz do przycięcia?
Nie, jakoś bardzo dużo nie.
Ale tnij śmiało.
Też nie chcę, żeby on był taki, wiesz, ogołocony całkowicie, no.
No tak, no ale zasłania bardzo dużo cienia tutaj, wiesz, yy, przez niego jest.
No jest, no. Ale on jest tak ładny, że aż go szkoda ciąć, cholera.
No. Ale, no ale ja nie przeczę, że jest brzydki, no. Nie przeczę, że jest ładny. No jest ładny, jak najbardziej.
Mm.
Może ze środka też powycinaj te gałęzie niektóre. Przerzeć go trochę.
Znaczy, które ze środka, o których mówisz? Tam w środku to, co...
No nie wiem, tam w środku tak, bo jak nie, to zawołam twoją mamusię, to poproszę, żeby pocinała.
O, <laughs> to nie wiem, czy by cośkolwiek z niego zostało. Chyba same te najgrubsze <laughs> pniaczki, a reszta by poszła.
No
No, mamusię tutaj wpuścić to... W ogóle mamusię tutaj wpuścić to, to by same badyle wszędzie zostały tylko.
No już nie przesadzaj, nie przesadzaj.
Mamusia lubi ciąć. Ale im ładnie wszystko rośnie, trzeba im przyznać.
No, no właśnie.
Dwa odcinki z ubiegłego roku są z, z działki od moich rodziców.
Pamiętasz tytuł albo który numer?
W ogródku u mamusi?
Tytuł, tak.
Albo u mamusi w ogródku, ale, ale który to był odcinek, to nie pamiętam.
No to tnij pani, tnij.
No tnę, po, poprzyglądam się trochę, popatrz, popatrzę, popatrzę, no i pójdę.
A już wszystko odsłoniłaś, jeśli chodzi o rośliny? Bo tam widzę jeszcze chyba gaura jest przykryta.
Tak, tak, gaura, tak, ale to jak...
Słuchaj, yy, dobrze, coś sobie przypomniałem. Chodź, pokażemy, jak róża sobie radzi. To mówię, mówimy o tej róży, którą sadziliśmy w ubiegłym tygodniu. Ci, którzy nie oglądali, to zapraszamy również do poprzedniego odcinka. Zobaczymy, jak ona sobie po tygodniu radzi, wygląda. Ją też odrobinę, nie wiem czy dobrze, ale podsypałem Jaromilą. No chyba daje radę, już chyba wypuściła nowe jakieś odnogi, co?
No ma tutaj te przyrosty. Tutaj, o, ale tu są te kulki nawozu, więc nie powinny być.
Nie dotykaj. Aha, Aha, to dobrze. Także będzie pani zadowolona i później sobie wyobraź, jak, jak tutaj będzie pięknie kwitła róża.
Jak ona tu zarośnie cały ten, całą, całą tą pergolkę.
No. Pani Agnieszko, to dzięki pani.
Tak. Pani Agnieszko, jeżeli się uda, to super, będziemy zadowoleni, ale tak jak mówiłam, ostatnia róża. Jak ona się nie uda, amen w pacierzu, nie ma więcej. Bo to znaczy, że nie mamy ręki do róży. Ale miejmy nadzieję, że będzie wszystko ok.
A, bo to chyba nasza czwarta róża. Wszystkie poprzednie poleciały.
Czwarta albo i piąta.
Ale my kupowaliśmy wtedy tak jakoś mm, bez polecenia. Nikt nam nie polecił.
No jak bez polecenia, te na pniu to kupiłeś w jakiejś szkółce, którą ci facet polecił, twój znajomy, że dobra szkółka i jak, jakąś specjalną odmianę ci polecił.
Która padła po, po, po kilku tygodniach.
No właśnie.
No.
Właśnie.
Proszę nam powiedzieć, co pani robi, co pani odkrywa. Proszę panią.
Patrzę, co się dzieje u koleżanki Gaury.
A,
Zobaczymy, czy przetrwała próbę czasu.
czy to znaczy, że y, poznasz, czy przetrwała, tak?
Nie wiem, zobaczymy. Może jeszcze być trochę za wcześnie na nią.
Cholera wie, no. Nie wiem, ciężko, ciężko stwierdzić, bo ja jeszcze oprócz tego, że
A ty ją widzisz?
o tutaj jest, tu, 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 gdzieś tu, o tu jest, tu.
Aha.
Tylko że oprócz tego, że ją przykryłam yy, tymi gałązkami świerkowymi, czy tam sosnowymi, świerkowymi, cicho, nie wiem.
Tak.
To jeszcze przysypałam, takie kopczyki porobiłam z kompostu. Zobaczymy.
Ale nie ma żadnego śladu, czy żyją, czy nie żyją.
Właśnie, właśnie próbuję się dopatrzyć. Nie wiem.
Nie widać jeszcze chyba.
Jeszcze za wcześnie chyba. Ona trochę później startuje.
Ale myślę, że żebyś już jej nie przykrywała, czyli odkrywasz już ją na stałe chyba, prawda?
No myślę, że tak, no bo już ma nie być przymrozków. No znaczy ewentualnie majowe, nie? Bo majowe no będą. Znaczy mogą być.
Jeszcze zimna troszkę przed nami.
O, to, no to właśnie mówię o majowych. Bo to są trzej ogrodnicy i właśnie zimna zocha.
Ale co, zobaczyłaś coś? Tak przed chwilą?
Znaczy tutaj, tutaj jest tak jakby żywy korzeń.
O, powiedziałaś.
Taki korzonek. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, za wcześnie.
Zobaczymy. Słuchaj, chodź już, dałabyś sobie spokój. Kurna, noc cię zastanie. Który to już kopiec? Dużo ci jeszcze tych kopców zostało?
Ten jeden i ten mały tu za mną, ale ten to już jest pryszcz. Ten jest...
A ten, a za mną tutaj jest jeszcze jakiś kopiec.
<laughs> No. I jeszcze tam jest jeden przy szlauchie. Obok szlauchu.
Słuchaj, to już jest czas na relaks.
Czas relaksu, relaksu, relaksu to czas.
Już może nie śpiewaj, dobrze?
No co? Czasami można.
Kończymy na dzisiaj. Widzimy się jutro rano. Tak, Beatka?
Tak. Widzimy się jutro.
Zostajemy na noc. Witajcie, kochani, kolejnego dnia. U nas niedziela, godzina dziesiąta rano, a Beata już działa. Już czy dopiero?
Dopiero.
Idziemy do niej.
Dopiero.
Podejdziemy bliżej. No jak tam idzie?
Dobrze. W porządku.
Wieszasz swoje bibeloty ogrodowe.
Tak, wieszam.
Dużo, dużo ci jeszcze zostało?
Tak jest. No, trochę mi zostało. Nie, tak. Ale nie spieszę się.
Tak trochę ten betonowy płot przyozdobisz.
Prawda? Podkreślę tą jego wartość.
Tymi pierdołami swoimi. Jeszcze te kółeczka będziesz wieszała?
<laughs> Będziesz?
A tą balię wieszasz też?
Nie, balia stoi na ziemi.
Aha.
Chcesz herbatki ci zaparzyć?
Tak.
Dobra.
A pamiętasz, jak się w takich czajniczkach robiło herbatkę?
No właśnie czaj się parzyło, tak zwany czaj, no.
Tak.
Esencję się robiło.
Esencję się robiło, później się tylko wody ciepłej dolewało.
Mhm. Mhm.
I była herbatka.
Ja jako dziecko piłam dużo mięty.
Tak?
Tak. Y, tata mój y, parzy, zresztą chyba parzy nawet do tej pory. Y, znaczy teraz to chyba herbatę, ale miętę. Właśnie w czajniczku i tylko się podchodziło i się nalewało. Y, myślę, że mięty to wypiłam hektolitry.
Z cukrem czy bez?
<laughs> Ja z cukrem. A tata, y, y, tata y, z cukrem do potęgi entej.
Bez cukru. Cukier krzepi.
Krzepi.
No właśnie.
Aha, krzepi, tak.
Powiem Ci, że bardzo ładnie to wygląda.
Tak?
Tak.
No jeszcze, jeszcze będzie ładniej wyglądało, jak wszystko powieszę.
Dobra. To pokażemy, jak, jak już powiesisz wszystko, dobrze?
Okej.
No i tak wygląda, kochani, efekt końcowy. Czy, czy to już wszystko na pewno, Beata?
Chyba tak. Mam nadzieję. Jeszcze tak chodzę, patrzę, co poprawić, co przy, może jeszcze coś prze, przewieszę.
Ty lubisz takie pierdoły, nie?
Bardzo. Bardzo lubię. Generalnie jestem sroka.
Nie, ty gdzie tam? Sroka to kolorowe.
No, śmieję się, no. Nie, sroka to bardziej złoto.
Aha.
Srebro, wszystko co się świeci. To sroki zawijają. Nie, no chyba jest okej, w porządku. Chyba już tak zostawię. A jak mi coś przyjdzie do głowy w międzyczasie, no to po prostu przełożę, przewieszę.
Będziesz zamieniała to.
No, ale chyba nie, bo to przeważnie jest tak, że jak już powieszę, to już wisi i wisi i do momentu, kiedy się to ściągnie. No.
A widzę, że już y, odkryłaś hortensję ogrodową.
Tak, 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 tak. I rośnie fajnie, ma się nieźle. Tutaj zobaczymy, jak dalej. No, trzeba będzie uważać w maju, czy jak przymrozki by ewentualnie były, to wtedy przykryć ją, nie?
No tak.
Poprosić twoją siostrę w razie czego.
No to siostrę to w momencie, kiedy by nas nie było tutaj akurat.
Mas w tygodniu. No tak, no.
No.
Tak.
Okej.
No, a tak to, tak to ma się całkiem, całkiem znośnie. Aż jestem nawet zdziwiona trochę.
No ona, pamiętasz, jak na samym początku, jak ją posadziliśmy chyba w pierwszym roku, jakie miała, ile miała kwiatów, była niska, nieduża, a kwiatów miała bardzo dużo i duże.
Ogromne miała wtedy kwiaty.
Tak, później już nie.
Nie. Nie. A szkoda, bo ona ma fajne te kwiatki.
Beata jest za bramą, zgrabi liście, idziemy do niej, zobaczymy, jak ona tam sobie radzi. No jak tam, Beatka?
Dobrze.
Idzie grabienie.
Dobrze. Trochę mi wieje. Trochę mi <laughs> rozwiewa mi trochę liście, no, no ale dobra, trudno.
Ro, w sensie rozwiewa ci, tak?
Część już zgrabiłam. Jeszcze tam trochę i będzie, będzie piknie, bo jakoś jesteśmy ostatni chyba, yy, którzy nie zgrabili liści przecież.
Ostatni są pierwszymi.
Tak. Znaczy, przepraszam, no może nie ostatni, bo tamta strona, yy, ci ludzie w ogóle nie grabią liści. Zostają po prostu i kompostują się. Także.
Niektórzy mają wyrąbane, nic nie przejmują się.
No niektórzy tak, no może i dobrze.
No tak.
Może się nie narobią.
Może no.
Nie przeszkadza im to. O. A tu o, tada, kalinka. Zapomniałam jej przyciąć w tym roku. Jakoś tak, nie wiem, schowała mi się za, za, za prawo.
Ale ona, on, ona i tak zawsze tak pięknie kwitnie.
Tak, ona jest przepiękna właśnie, jak, jak ma te swoje pompony. Cudnie wygląda. No,
Pięknie, ale krótko.
większość tych krzewów takich to, tak jak forsycje. No, na przykład forsycje mi się bardzo podobają. Bardzo. Mają piękny kolor, żółty, taki fajny. No ale to właśnie tak jak mówisz, moment i po forsycjach. I zostaje krzew zielony, nie?
To jest, i to jest chyba ten moment teraz, że one właśnie kwitną, prawda?
Forsycje tak, no. Tutaj nikt nie ma forsycji. Nie, no mają tam dalej jeszcze taką młodziutką forsycję ludzie.
Ale już tam nie będziemy szli.
Nie, nie będziemy. Ale mówiliśmy w którymś odcinku w ubiegłym roku, jak kalina kwitła, to mówiliśmy o kalinie. Zresztą nawet chyba shorts jest też wrzucony na temat kalinki. Pokazywaliśmy ją, jak, jak pięknie, pięknie wygląda z tymi swoimi cudnymi pomponikami.
To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Dzięki, że jesteście z nami. Za... <laughs> Co, podglądasz mnie?
Tak.
<laughs> Zapraszamy Was na kolejny odcinek w niedzielę.
O godzinie dziesiątej. Oczywiście jak wszystko pójdzie zgodnie z planem.
A tymczasem gorąca prośba, zostawcie po sobie jakiś ślad, w sensie komentarz, dajcie łapkę w górę albo w dół, jak wolicie. No i to już to tyle.
Zapraszamy oczywiście też do subskrypcji. Przepraszam, że Ci weszłam w słowo.
Ci, którzy oczywiście nie subskrybują.
Tak.
I to wszystko. Trzymajcie się zdrowo, dbajcie o siebie. Pa, pa.